Przydałoby się wrzucić jakiś materiał na kanał. Demon Slayer jest wciąż popularny. No dobra, odpalę wikię, zacznę po łebkach te kilka technik oddychania, przeczytam na głos nie podając źródła, na pewno zupełnie nikt się nie przyczepi do takiego. Okej, pomysł z kradzieżą Wikipedii jednak nie przejdzie, ale skoro już jestem przy Demon Slayerze aka KimetsuNoYaiba, to chciałbym pomówić z wami o tej serii jako całości. Przedstawić go wam jako idealny wręcz przykład rzemieślniczej roboty, gdzie autorka mangi dostarczyła produkt, który spodobał się ludziom, zdobył popularność i zarobił na siebie wielokrotnie. Ale wciąż jest tylko poprawnie wyciosanym wyrobem, w dodatku z nachalnym i psującym estetykę podpisem autorki. Zainteresowani takim tematem? To startujemy. Na wstępie od razu zaznaczę, że materiał bazuje przede wszystkim na już dawno skończonej głównej mandze Kimetsu, więc będą się tu okazjonalnie pojawiały istotne spoilery, zatem czuj się ostrzeżony. DemonSlayer jest jak skrzynia. Taka zwykła, do przechowania przedmiotów, jakich pewnie setki niszczyłeś lub otwierałeś w grach pokroju Diablo czy Assassin's Creed. Jest ona wyrobem rzemieślniczym, ma konkretną funkcję, którą musi spełniać i chociaż wciąż może ją udekorować czy ozdobić, to u podstaw zawsze tą skrzynią będzie. Kimetsu z różnych powodów strzeliło się w potrzeby sympatyków mangi. Czy to chęć oglądania całkiem brutalnej walki z demonami, walki na miecze, czy też historia brata chcącego uratować swoją siostrę, wszystko to skumulowało się finalnie w imponującą sprzedaż tomików, a jednocześnie wersja anime dołożyła na to swoją warstwę wykończenia i jeszcze bardziej poszerzyła bazę fanów. I jak zwykle to bywa, kosmiczna jakość nie jest gwarantem kosmicznej popularności. Nie trzeba robić produktu 10 na 10, by zdominować świat i portfele konsumenta. Czego dowodem w świecie gier była chociażby seria Call of Duty, która w szczycie swojej popularności pomiędzy premierą Modern Warfare 2 a Black Ops 3 masakrowała rynek w rok w rok, każdego listopada. Robiła to, bo ludzie chcieli w to grać, wiedzieli, czego się spodziewać, ich znajomi też w to grali i temat się sam nakręcał. I podobnie z Demon Slayerem. Ludzie dostali swoje walki z demonami, silne postacie machające mieczem z silnie zarysowanym wyglądem, banalną, ale zrozumiałą historię i finał. I to jest kluczowe w przedstawieniu Kimetsu jako skończonego, rzemieślniczego dzieła. Manga Kimetsu oficjalnie skończyła się na rozdziale 205 i to w taki sposób, jaki chciała autorka. Sposób, który był okropnie kontrowersyjny, którego jestem przeciwnikiem i uważam za zupełnie niepotrzebny i oderwany od reszty serii, ale ten finał faktycznie jest. Pomijam tutaj oczywiście różne spin-offy o Hashirach jako tomiki poboczne. Najważniejsze jest to, że główna historia zamyka się w 205 rozdziałach i mamy tą swoją skrzynię, którą można przekazać konsumentowi. W dodatku, dzięki wersji anime od studia Ufotable, ta skrzynia nabrała połysku, jest stylowa, a jednocześnie przynajmniej z zewnątrz wydaje się być nie do pomylenia z innymi. Tylko że to wciąż skrzynia, a nie żadne artystyczne objawienie. I sprawy zaczynają się mocno komplikować, kiedy ktoś na siłę próbuje udowadniać, że DemonSlayer jest czymś ponad to.
Bo skrzynia jak to skrzynia, jest w środku pusta. Zwykły wyrobnik robi to od wzoru i za bardzo nie fantazuje nad tym, co powstanie. Ponieważ jednak mówimy tu o mandze, to siłą rzeczy autorka Koyoharu Gotage coś od siebie dodać musiała. I niestety poszła tu w potężną skrajność. Tak mocną, że aż niesmaczną. Podstawowym problemem Demon Slayera jest sam Tanjiro Kamado. Normalnie nie ma w tym nic dziwnego, że autor czy autorka nada jakiś swoich cech głównemu bohaterowi. Haczyk jednak w tym, że Tanjiro żadną postacią nie jest. On jest awatarem, nieskalonym odbiciem marzeń autorki o idealnym bracie ze swoich snów. Czymś, co autorka chciała mieć pewnie w realnym życiu jako mała dziewczynka, ale jest to twór tak fantastyczny i zero-jedynkowy, że o ironio, może istnieć tylko w mandze o demonach. Jeżeli uznamy Nezuko za oczy autorki i jej alter ego we własnej serii, to Tanjiro jest dla niej nie bojącym się niczego starszym bratem, który rzuci się w każde niebezpieczeństwo, by ją ratować. Jak generyczny bohater serii RPG levelują od demona do demona, by finalnie stoczyć zwycięski bój z samym ich władcą. On nie ma moralnych wątpliwości, ani nie podejmuje kontrowersyjnych wyborów. Jego wizerunek paladyna podbija jeszcze notoryczne okazywanie współczucia do swoich wrogów i modlitwy za ich duszę. A jeżeli nawet czuje się niezdolny do dalszej walki, to otuchy doda mu sama siostra, albo specjalnie dobrani generyczni przyjaciele do tego generycznego protaga, ale o nich później. Autorka dostraja cały swój świat i fabułę pod poczynania swojego idealnego braciszka, co oczywiście sprawia, że cały świat Kimetsu jest pusty i płaski jak ziemia płaskoziemców. A jedyne przykłady jakiegoś jego rozwijania to retrosy Hashirów czy innych ważnych postaci. Demon Slayer niczym banalna sesja RPG nie ma potrzeby dodawać elementów na drugi i trzeci plan, które ożywiałyby to wszystko, bo...
W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
Komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
A absolutna patologia i bezradność takiego systemu prowadzenia postaci ukazuje się w finale historii. Jeżeli graliście w takie gry jak Star Wars KOTOR czy Fable, to wiecie, że były tam dwie skrajne ścieżki prowadzenia postaci, zależne od wyborów czysto złych czy miłosiernie dobrych. Ponieważ Tanjiro przez 200 rozdziałów był tym maksymalnie odchylonym w dobro wojownikiem z aureolką na głowie, to autorka wpadła na wyśmienity pomysł, by dodać na koniec dramaturgii i obrócić jego postać na siłę o 180 stopni. Tak jest, moi drodzy, to zupełnie ta sama sytuacja jak, no nie wiem, w Talisman Magia i Miecz, gdzie macie swoją dobrą wróżkę, po czym och nie, toż to karta złego charakteru. Od teraz moja wróżka będzie palić kobiety i gwałcić wsie. Chowajcie swoje dzieci. Ech, nagła zmiana charakteru osoby to absolutnie najgorszy pisarski patent, od którego świadomi twórcy odchodzą od lat. Kontrola mózgów jest tania, płytka i niewiarygodna, bo zawsze jako czytelnik wiesz, że to może być chwilowe. I surprise! Chwilowo było w Kimetsu. Nikt, kto miał IQ większe od fistaszka, tego nie kupił. Zwłaszcza, że bohaterka nie chciała i tak, by jej pseudobrat miał niewinne ofiary na koncie. Więc absolutnie żaden random w pobliżu króla demonów Tanjiro i tak żywota nie dokonał.
A tym, kto go nawrócił, była, a jakże, jego siostra, plus wsparcie duchowe osób, którym jej braciszek pomógł. Jeśli zaś chodzi o inne postacie w naszej skrzyni, to jest oczywiście tchórzliwy Zenitsu, który jednak gdy przychodzi co do czego, to staje się mężny i stylowo demony zabija, a do tego ten z natury kobieciarz na swoją kobietę życia wybiera Nezuko. Cóż za niespodzianka. No jest jeszcze Inosuke, który jest tym archetypem mega ekscentrycznego, zwariowanego i szalonego kolegi, który ma być kontrastem do jej spokojnego brata. I oczywiście Kanao, czyli wymarzona żona dla wymarzonego brata autorki. Cicha, z uroczą aparycją, spokojna niczym jezioro, a jednocześnie silna i skora do walki za osobę, na których jej zależy. Co pokazała w walce z Uperem 2 i na sam koniec. O Hashirach, którzy uczą się podziwiać Tanjiro i go szanować, nie trzeba nic więcej dodawać, bo jest to kolejny element ustrojenia świata pod protega. Po drugiej zaś stronie jest ultra nudny Muzan, gdzie wśród jego podwładnych można znaleźć znacznie lepiej zarysowane demony na czele z Domą, który z kilkoma pisarskimi zmianami bardziej nadawałby się na lidera. Wraz z Uperem 1 czy 2 zyskali sobie sympatię czytelników, bo byli jacyś. Muzan oczywiście musi być płytki, jednoznacznie zły, bo w końcu Tanjiro musi go pokonać i uratować Nezuko. Więc autorka nie chce, by ktokolwiek z czytelników miał jakieś wątpliwości. A kiedy w generycznej sesji RPG zabijasz złego smoka i zgarniasz łupy, to kończysz misję i już nie zastanawiasz się nad swoim wrogiem. Nic zresztą nie pokazuje lepiej prostoty i sztywności organizacji demonów, jak podział na dwa główne tiery i numery od najsilniejszego do najsłabszego, gdzie w praktyce tylko Upermuny miały coś więcej do powiedzenia. A i tak Muzan tak bardzo nie dba o swoją armię, że utrata finalnie wszystkich najlepszych demonów i tak go specjalnie obchodzi. Nie mówiąc już o pełnej kontroli nad nimi i przewagi siły, co zabijało jakiekolwiek fajne scenariusze na zdrady i zmianę potęgi u góry. Skrzynia jest jednak pusta i takich bajerów nie potrzebuje. Wszystko to daje finalnie obraz tego wspomnianego rzemieślniczego produktu, który z taśmy wyjechał, trafił do konsumenta i go cieszy. Jednocześnie, jak to zawsze przy produkcie bywa, można wydać opinie i tworzyć testy, że w tej cenie oczekiwało się czegoś lepszego, albo że pewne elementy mogły zostać dodane lub wycięte. No, klasyka. Przez co największą zadrą wokół w tym wszystkim będą jak zwykle ludzie, którzy będą ignorować widoczne jak na dłoni pójścia na skróty, brak kreatywności czy odwagi autorki, przedstawiając tą serię niczym objawienie i to też głównie ze względu na wersję anime, bo sama manga była raczej brzydka i często w trakcie walk nieczytelna. Jednocześnie śmieszyć będą też ci, którzy są zdziwieni, że skrzynia jest skrzynią, a seria o zabijaniu demonów jest, no właśnie, dokładnie historią o tym. I chociaż KimetsuNoYaiba to nie pierwszy taki przypadek i nie ostatni, to ze względu na swój rozgłos, fandom i nadchodzące serie anime, które muszą pokryć mangę, jeszcze długo będzie absolutnie idealnym przykładem na to, jak manga i anime może być produktem skrojonym pod oczekiwania, któremu się udało wypromować i pewne charakterystyczne cechy ma, ale jednocześnie nie obiecuje ci z grubsza nic w zamian. A do tego niczym produkt marki Apple jest w nim jakaś pseudowizja autorki w postaci prowadzenia postaci Tanjiro, którą można też nawet polubić, ale jest w tym wszystkim zachcianka twórcy, która w pierwszej kolejności miała cieszyć jego samego, a nie ciebie, odbiorcę produktu.
I to by było z mojej strony już wszystko. Mam nadzieję, że takie podejście do Demon Slayera wam się spodobało. Jeżeli tak, to będę oczywiście wdzięczny za lajka i komentarz, a dając suba zachęcasz mnie do zerknięcia na inne serie i pogadanie o nich z wami. Dzięki za wysłuchanie do końca, cześć!